Powraca afera Collegium Humanum i Szymona Hołowni. Arcybiskup Galbas odpowiada na zakaz spowiedzi. Ekspert przerywa milczenie, rozjechał koncepcję Tuska. A na koniec naukowa ciekawostka dnia. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie na kanale Bądź na Bieżąco, na którym jak co dzień macie najnowsze newsy z kraju, ze świata. Ja już nie przynudzam, lećmy od razu z pierwszym tematem.
Marszałek Sejmu Szymon Hołownia, kandydat także Trzeciej Drogi w wyborach prezydenckich, zdecydowanie odrzuca te informacje i te sugestie, które pojawiły się w przestrzeni publicznej.
Kontrowersyjna stołeczna uczelnia Collegium Humanum słynęła z wydawania świadectw ukończenia studiów osobom, które czasem nie spełniały nawet podstawowych wymagań stawianych studentom. Ta afera nadal jest daleka od wyjaśnienia, a teraz pojawiły się nowe fakty o Collegium Humanum i Szymonie Hołowni. W sprawie głos zabrał europoseł Polski 2050 Michał Kobosko. Spotkałem się z prawnikami i trwają w tej chwili analizy kroków prawnych, które zostaną przeze mnie podjęte, a zostaną podjęte, stwierdził polityk w TVN24, zapytany o wiadomości, które miał wymieniać z rektorem Collegium Humanum. Nie mam czego się bać. W tej chwili nie będę komentował tych konkretnych rzeczy, które tam się pojawiły, bo ja nie wiem, skąd one pochodzą. One podobno mają pochodzić z materiałów śledztwa. Jeżeli rzeczywiście ktoś udostępnia te materiały, to łamie w Polsce prawo, podkreślił. W krótkim czasie przedstawimy decyzje i kroki prawne, zapewnił polityk formacji Szymona Hołowni. Tymczasem ostatnio dziennikarz Piotr Krysiak, powołując się na swojego informatora z Centralnego Biura Antykorupcyjnego, przekazał, iż do pierwszego spotkania rektora Collegium Humanum z Michałem Kobosko miało dojść w kwietniu 2021 roku. To ważna data, bo zarówno Kobosko, jak i Hołownia twierdzą w mediach, że zapisali się do Collegium Humanum już w 2020 roku, stwierdził Krysiak na opublikowanym nagraniu. Powiedział też, że podczas spotkania pojawił się jeden problem, a mianowicie prośba, która przekroczyła możliwości rektora. To prośba o napisanie prac magisterskich, ale Michał Kobosko miał to wziąć na siebie. W lipcu 2021 roku wszystkie dokumenty, świadectwa maturalne i indeksy Michała Koboski i Szymona Hołowni dotarły do Collegium Humanum różnymi kanałami, SMS-ami, mailem i bezpośrednio wręczane prorektor Iwonie G., która poszła na współpracę z CBA. W każdym z tych kanałów pan Michał Kobosko kontaktował się w imieniu swoim i kolegi, słyszmy na nagraniu. Krysiak ujawnił też SMS-y, które mieli, jak wynika z jego informacji, Wymieniać między sobą Kobosko a rektor Paweł Cza. Kobosko napisał: dzięki też za krótkie spotkanie w Karpaczu. Jeszcze prośba, pytanie. Dostaliśmy od pani Iwony naliczenia czesnego, ja i kolega. Nie ukrywam, to dla nas na tym etapie startupu, jaki budujemy, dość wysokie kwoty. Czy jesteście elastyczni? Czy mam przekazać koledze, że to finał? Paweł Cz odpisał: Mike, to jest w ogóle śmieszna kwota do normalnej ceny, ale Tomek mówił, że to ogarnie wam. Spotkamy się, to pogadamy. Kobosko odpisał mu na to: mnie Tomek tego nie mówił. Jakby to powiedział, to bym ci głowy nie zawracał. Krysiak mówi także, że udało mu się potwierdzić w CBA, że tajemniczy kolega to nikt inny jak Szymon Hołownia. Krysiak przekazał też, że chciał potwierdzić wymianę wiadomości u byłego rektora Pawła C. i jego adwokata Ryszarda Kalisza. Nie chcieli oni tego jednak skomentować.
Komuś bardzo przeszkadza to, że zgłosiłem swoją kandydaturę, że jest w tej grze kandydat niezależny i zaczęło się dokładnie to, co bardzo często niestety w kampaniach wyborczych w Polsce się zaczyna, a więc feeria obelg, pomówień, insynuacji, przecieków.
Z jednej strony mamy marszałka Hołownię, który twierdzi, że tylko złoży dokumenty, z drugiej zaś tajemnicze SMS-y między Kobosko a rektorem o elastyczności w opłatach i zagadkowym koledze. Szczególnie intrygujące jest to nagłe przejście od nigdy tam nie studiowałem do rozważam kroki prawne, bo widzicie, jest taka stara prawda śledcza. Najbardziej nerwowo reagują ci, którzy mają coś do ukrycia, a tutaj proszę, najpierw spokojne zaprzeczenia, potem groźby prawne, wreszcie dramatyczne wyznanie o byciu ofiarą tej uczelni. Ale spójrzmy na chronologię. Kwiecień 21 roku, pierwsze spotkanie Kobosko z rektorem, lipiec, dokumenty docierają różnymi kanałami. A teraz najciekawsze, obaj panowie twierdzą, że zapisali się już w 2020 roku. Matematyka się chyba nie zgadza. Zastanówmy się też nad motywacją. Po co właściwie człowiekowi z ambicjami polityczny dyplom z uczelni, która, jak sam przyznaje, miała szemraną opinię? Może dlatego, że w polityce liczy się nie tyle jakość wykształcenia, co sam papier. W końcu w spółkach Skarbu Państwa dyplom MBA otwiera wiele drzwi. A te SMS-y o śmiesznej kwocie do normalnej ceny i tajemniczym Tomku, który miał to ogarnąć, brzmi jak standardowa procedura rekrutacyjna, nie? Oczywiście możemy przyjąć wersję, że to wszystko wielkie nieporozumienie, że marszałek faktycznie tylko rozważał studia, że jego dane mogły zostać wykorzystane w sposób bezprawny. W końcu, jak twierdzi jeden z wykładowców, w Polsce nie ma drugiej takiej drukarni. Może więc zamiast pytać, czy Hołownia studiował w Collegium Humanum, powinniśmy zapytać, czy w dzisiejszej Polsce można zrobić karierę polityczną bez odpowiednich papierów? I czy przypadkiem nie stworzyliśmy systemu, w którym dyplom jest ważniejszy od samej wiedzy?
Arcybiskup Adrian Galbas, metropolita warszawski, w rozmowie z Polsat News odniósł się do aktualnych zmian dotyczących edukacji religijnej w placówkach oświatowych. Hierarcha zaproponował stronie rządowej, aby modyfikacje były wprowadzane w sposób bardziej zrównoważony, mając na uwadze sytuację nauczycieli religii, którzy mogą utracić możliwość kontynuowania swojej profesji zawodowej. W kontekście obecnej sytuacji społecznej w Polsce metropolita warszawski wskazał na potrzebę wzajemnego zrozumienia i dialogu. Przywołał historyczne wydarzenia związane z obradami Okrągłego Stołu oraz zaangażowanie księdza Alojzego Orszulika, podkreślając, że nasz kraj ponownie potrzebuje atmosfery sprzyjającej porozumieniu. Odnosząc się do kwestii zaangażowania Kościoła w sprawy publiczne, arcybiskup Galbas dokonał istotnego rozróżnienia pomiędzy nieuprawnionym mieszaniem się a uprawnionym zaangażowaniem. W sprawie edukacji religijnej hierarcha przedstawił propozycję jednej godziny lekcyjnej w szkołach średnich jako przedmiotu obowiązkowego do wyboru z etyką. Metropolita warszawski wyraził również swoje stanowisko wobec petycji dotyczącej ograniczenia możliwości przystępowania do sakramentu pokuty przez osoby niepełnoletnie, która została przedłożona w Sejmie. Arcybiskup określił tę inicjatywę jako nieracjonalną, argumentując, że młoda osoba w odpowiednim wieku posiada już zdolność rozróżniania właściwych i niewłaściwych zachowań.
Życie tu na ziemi, więcej, całe istnienie wszechświata, to jest jeden wielki adwent, który kiedyś się skończy.
Absurd goni absurd w polskiej polityce. Ledwo co minister Nowacka zarządziła ograniczenie lekcji religii w szkołach, a już na horyzoncie pojawia się kolejna postępowa inicjatywa – zakaz spowiedzi dla osób poniżej 18 roku życia. I wszystko to w czasie, gdy Donald Tusk z ministrami lewicy śpiewają kolendy, a Rafał Trzaskowski, znany ze zdejmowania krzyży, dzieli się opłatkiem. Ta historia jest wręcz porażająca. Ci sami politycy, którzy jeszcze niedawno ogłosili hasła o rozdziale Kościoła od państwa, teraz odkrywają w sobie głęboką duchowość. Czyżby zbliżające się wybory prezydenckie miały cokolwiek z tym wspólnego? Oczywiście, że nie, to czysty przypadek, że właśnie teraz następuje cudowna metamorfoza. Ot magia świąt. A tymczasem do Sejmu trafia petycja podpisana przez 12 tysięcy osób, które uważają, że żadna obca osoba dorosła nie ma prawa przesłuchiwać dziecka sam na sam. Ciekawe, czy autorzy tej petycji równie gorliwie zabiegają o zakaz wizyt u psychologów czy pedagogów. W końcu oni też są obcymi osobami, a często przemycają do młodych umysłów znacznie bardziej kontrowersyjne treści niż ksiądz w konfesjonale. Niestety wiele osób po psychologii to ludzie głęboko zaburzeni i dlatego właśnie zainteresowali się tym kierunkiem. I później wmawiają takim dzieciom, że nie wiem, płeć to można sobie wybrać. Najbardziej ironiczne w tym wszystkim jest to, że ci sami ludzie, którzy krzyczą o wolności wyboru i prawach człowieka, chcą teraz zakazać młodym ludziom prawa do praktykowania własnej wiary. Bo czym innym jest zakaz spowiedzi, jak nieograniczeniem wolności religijnej.
Centralny Port Komunikacyjny spotyka się z istotnymi zmianami strukturalnymi. Zgodnie z nowymi ustaleniami spółka CPK zachowa minimum 51% udziałów w kapitale zakładowym spółki CPK Lotnisko, podczas gdy polskie porty lotnicze obejmą do 49% udziałów. Minister infrastruktury Dariusz Klimczak przekazał, że PPL zaangażuje w budowę centralnego lotniska w Baranowie 9 miliardów złotych. Przedstawiciele polskich portów lotniczych ogłosili plany modernizacji lotniska Chopina w Warszawie za 1,6 miliarda złotych, dzięki której od roku 2029 obiekt będzie mógł obsługiwać do 30 milionów pasażerów rocznie. Prace projektowe oraz budowlane mają zostać sfinansowane wyłącznie z zysków PPL. Stowarzyszenie Tak dla CPK wyraża głębokie zaniepokojenie obecną sytuacją. Prezes stowarzyszenia Maciej Wilk wskazuje na nieścisłości w planowanych działaniach, podkreślając, że próg rentowności dla nowego lotniska został ustalony przez Najwyższą Izbę Kontroli na poziomie 24,3 miliona pasażerów rocznie. Według prezesa stowarzyszenia, pełnomocnik rządu do spraw CPK Maciej Lasek realizuje koncepcję, która może znacząco wpłynąć na rozwój projektu. Wilk zwraca uwagę na brak niezbędnych dokumentów środowiskowych oraz projektowych, a także podkreśla wątpliwości dotyczące możliwości pozyskania deklarowanego wkładu finansowego oraz potencjalne trudności w relacjach z instytucjami europejskimi.
Kiedy słyszę o racjonalizacji wielkich projektów infrastrukturalnych, zawsze przypomina mi się takie powiedzenie o tym, jak to próbowano przekonać Rzymian, że akwedukty są zbyt drogie i lepiej nosić wodę w wiadrach. Historia lubi się powtarzać, szczególnie gdy w grę wchodzą interesy naszych zachodnich sąsiadów. Spójrzmy na liczby, bo te nie kłamią. Obecny rząd planuje wydać 1,6 miliarda złotych na rozbudowę lotniska Chopina, by mogło obsługiwać 30 milionów pasażerów rocznie. To samo lotnisko, które już teraz trzeszczy w szwach przy 21 milionach podróżnych. Jednocześnie próg rentowności CPK został określony na poziomie 24,3 miliona pasażerów, czyli dokładnie tyle, ile obecnie obsługuje warszawski węzeł komunikacyjny. Niemiecka prasa nie kryje obaw przed powstaniem CPK. Die Welt otwarcie przyznaje, że nowe polskie lotnisko może zepchnąć Berlin-Brandenburg w cień.
I nagle jakby za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, jakby to powiedziała pani minister od zdrowia, nasz rząd zaczyna mówić o optymalizacji i racjonalizacji projektu CPK. Przypadek? Pewnie tak, jak zwykle. Bo widzicie, w tym całym zamieszaniu nie chodzi wcale o liczby, koszty czy przepustowość. Chodzi o to, czy Polska będzie podmiotem czy przedmiotem europejskiej architektury transportowej. A patrząc na obecne działania rządu, odpowiedź zdaje się być bardziej niż oczywista i coraz bardziej niepokojąca.
Tegoroczna edycja raportu DigiIndex Siemensa pokazuje, że polskie firmy produkcyjne konsekwentnie podążają w kierunku pełnej transformacji cyfrowej.
Szef polskiego oddziału Siemens, Maciej Zieliński, wskazuje na znaczące zmiany w podejściu firm do cyfryzacji po wystąpieniu globalnych zakłóceń oraz sytuacji na Ukrainie. Podkreśla, że firmy często wstrzymują decyzje inwestycyjne w obliczu niepewności rynkowej oraz analizują, czy nie formują się procesy, których nie potrafimy jeszcze właściwie zidentyfikować. Według najnowszego badania DigiIndex Siemensa przedsiębiorstwa średniej wielkości wykazują znaczący postęp w cyfryzacji, podczas gdy większe podmioty, zatrudniające powyżej 250 pracowników, notują stabilizację lub nawet regres w tym obszarze. Jest to związane m.in. ze zmianami w zarządach spółek znajdujących się pod wpływem Skarbu Państwa oraz ogólną sytuacją geopolityczną, która skłania do ostrożności w podejmowaniu decyzji inwestycyjnych. Szczególnie pozytywnym zjawiskiem jest znaczący wzrost świadomości technologicznej w sektorze spożywczym, gdzie wartość wskaźnika DigiIndex zwiększyła się z 1,6 do 2,3 w skali do 4. Firmy z tego sektora zostały zmuszone do poszukiwania nowych rozwiązań w obliczu zmian w łańcuchach dostaw oraz konieczności dostosowania się do nowych rynków zbytu po utracie możliwości handlu ze wschodnimi partnerami. Rząd planuje, że do roku 2035 5% produktu krajowego brutto będzie przeznaczane na cyfryzację, a podstawowe kompetencje cyfrowe osiągnie 85% obywateli. Maciej Zieliński podkreśla, że jest to niezbędne, aby polska gospodarka nie tylko doganiała zachodnią czołówkę, ale także wyznaczała kierunki rozwoju nowoczesnej produkcji. Szczególnie istotne jest przy tym holistyczne podejście do transformacji cyfrowej, rozpoczynające się już na poziomie edukacji podstawowej.
W przypadku firm średnich wskaźnik cyfryzacji wyniósł 2,3, a rok wcześniej wynosił 1,8.
Także widzicie, jakieś tam zwiększanie inwestycji powinno oczywiście być w cyfryzację, zwłaszcza w sztuczną inteligencję. Pytanie, czy faktycznie, kiedy już nie ma tego Wieczorka na tym stanowisku, to rząd weźmie sobie to do serca. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie, a my już się żegnamy. Heja!